Jaki procent stanowią według państwa wyliczeń pana prezesa Gajdy i Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej nadużycia, o które mówimy? Tylko prosiłbym o nie robienie okrągłych wypowiedzi. Prosiłbym o podanie dwóch cyfr. Złożono, mamy tyle i tyle podpisanych umów, tyle i tyle jest osądzonych, skazanych oszustów. Bo ja przypominam państwu, że my żyjemy w cywilizacji rzymskiej, w której samo doniesienie do prokuratury nie świadczy o tym, że ktoś jest winny. Nie zakładam również o tym, że nie ma takich nadużyć w tym programie. Zapewne są. I zapewne te trzydzieści osiem zdjęć tych lepianek, które pokazała e, pani na poprzedniej prezentacji, to są karygodne zdjęcia i karygodne inwestycje. Ale mówimy o tym, że mamy osiemset tysięcy umów, a państwo zapominacie o tym. Ja chciałbym państwu powiedzieć, że kilka tygodni temu czy miesiąc temu w państwa gronie, jako naszych wybrańców, pojawiło się dwóch posłów pod wpływem alkoholu na sali sejmowej. Czy to nas uprawnia do tego, żeby mówić, że wszyscy państwo jesteście alkoholikami i że macie problemy z alkoholem?
Proszę, przywołuję pana do porządku.
Szanowni...
Przywołuję pana do porządku.
Już kończę.
Rozumiem, że mówimy teraz politycznie, tak? A nie na argumenty.
Już kończę. Nie. Szanowni państwo, czy zdajecie państwo sobie sprawę, że taka afera jak teraz z czystym powietrzem powtarza się po raz drugi?
Bo
Poprzedni raz to była sytuacja roku dwa tysiące dwunastego, kiedy to budowaliśmy drogi na, autost- na Euro dwa tysiące dwanaście. Drogi, autostrady i e, stadiony. I wówczas gro przedsiębiorców, podwykonawców upadło ze względu na to, że nie dostało zapłaty za swoją pracę. Pan mecenas tutaj o tym mówił, pan radca prawny o tym mówił, że my de facto finansujemy ten program. Jeżeli spół... Jeżeli prefinansujemy... Jeżeli...
prosiłabym zmierzać do końca, bo jeżeli mają wypowiedzieć się wszyscy, to może wprowadźmy dyscyplinę czasu i minutę czasu na wypowiedź.
Już kończę. Oczywiście. Tak, pani przewodnicząca, już, już, ko... już kończę.
Bardzo proszę zbliżać się do końca.
Jeżeli pani sugeruje, pani minister, że z zaliczki można zrobić całą inwestycję, to ja pani naprawdę gratuluję podejścia biznesowego. Bo nie ma takich inwestycji, które można zrobić z zaliczki, tak aby uzyskać wskaźnik walidacji czterdzieści procent, tak aby zrobić termomodernizację, nie wiem, stu pięćdziesięciu do dwustu metrów ścian, wymienić źródło ciepła na kocioł na pelet, wymienić okna i drzwi. Nawet nie robiąc tych e, otworów, czyli okien i drzwi, ale samą, zrobienie samej elewacji, zrobienie samego kotła, grzejników, modernizacji C O C W, instalacji fotowoltaicznej, nie da rady tego zrobić za pięćdziesiąt osiem tysięcy. Ja nie wiem, na jakim Allegro pani robi zakupy, ale no my nie mamy do niego dostępu.
Dlatego już
Pani
Prosił pan
kończę.
Przewodnicząca, chciałabym się...
o odpowiednie zachowanie do posłów, żeby nie przerywać i prowadzić dyskusję w, na po odpowiednim poziomie, więc ja apeluję do pana o to samo.
Ja chciałbym, ja już, ja chciałbym popro- pół minuty, jeszcze raz.
Pół minuty, bardzo proszę.
Czy państwo wiedzą, o jakiej skali wniosków mówimy w ilościach i w e, sumie pieniędzy, jaką państwo wi- e, jesteście dłużni e, firmom wykonawczym? Czy prawdą jest, że jest system, który nie jest ze sobą zsynchronizowany? Co z odsetkami od za, e, opóźnienia? E, jaki procent stanowią e, te nadużycia, o których państwo mówicie? Bo one na pewno są. Ale jaki to jest procent? Czy jaki to jest promil? I ostatnie pytanie. Czy jest pani w stanie znaleźć jeden podmiot gospodarczy w Polsce, który jest zadowolony z realizacji programu Czyste Powietrze i z miłą chęcią i ochotą będzie chciał realizować kolejne tematy po tym, co państwo nam zafundowaliście? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pani Przewodnicząca, chciałabym się odnieść. Przepraszam, ale jest bardzo dużo pytań.
Bardzo dobrze, bardzo proszę pani minister. I następny w kolejności pan Lachman Paweł, prezes zarządu Polska Organizacja Rozwoju Technologii Pomp Ciepła, ale to w kolejności po pani minister. Bardzo proszę.
Więc tak, szanowni państwo, no nie jest prawdą, że państwo, po raz kolejny powiem, finansują program Czyste Powietrze. Ja mam przed sobą, bo jest tu prezes na przykład z Krakowa, właśnie podał mi rozliczone zaliczki. I teraz państwu podam dla przykładu. Pierwsza firma dostała dwadzieścia dwa miliony na tej liście, najwięksi, najwięksi wykonawcy. dwadzieścia dwa miliony zaliczek, rozliczyła do tej pory niespełna dziesięć milionów. Druga firma dostała ponad dwanaście milionów zaliczek, rozliczyła milion trzysta zaliczek, dziesięć procent. Następna firma otrzymała zaliczek jedenaście milionów, rozliczyła cztery miliony siedemset. Następna firma, znana nawet, bo też podejmuje często dyskusje w debacie publicznej na temat czystego powietrza, otrzymała zaliczek na dziesięć milionów pięćset siedemdziesiąt dwa tysiące, rozliczyła z tego sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. To jest zero przecinek sześć procent programu. Szanowni Państwo, uderzcie się w pierś. Kolejna firma, dziewięć milionów trzysta tysięcy zaliczek, trzy miliony pięćset dziewięćdziesiąt sześć rozliczonych. Następna firma, dziewięć milionów sto tysięcy zaliczek, rozliczonych milion osiemset tysięcy. Następna firma, pięć milionów czterysta zaliczek, rozliczonych milion siedemset tysięcy. Chcecie więcej? cztery miliony trzysta wypłaconych. Proszę, następny W F O Ś.
Czy pani może odpowiedzieć na moje pytania, przepraszam?
Następny W F O Ś. Szanowni, no, szanowni, rozmawiajmy o faktach.
Mam rozliczenia z następnego W F O S a.
Fakty są takie, że jedna zaliczka jest na jednego beneficjenta i nie można tego zbiorczo traktować.
Łącznie,
Nie udzieliłam panu głosu.
ja mówię o skali finansowania, kto komu wisi pieniądze i rozliczenia, szanowny panie. Następna, proszę bardzo, mamy y, następny W F O S. Łącznie wypłaconych zaliczek na trzydzieści dziewięć milionów wypłaconych zaliczek. Ile, szanowni państwo, mamy rozliczonych tych zaliczek? pięć milionów osiemset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt pięć złotych. To jest piętnaście procent rozliczonych zaliczek. No nie można tak, szanowni. Rozliczonych, ale szanowni państwo, mówicie, że finansujecie program. No nie jest to prawdą. Program jest finansowany przez prefinansowanie i a, y, mamy coraz większe problemy z rozliczeniem prefinansowania. Więc nie mówcie mi, że, że, że y, nie, nie płacicie. Nie. Co to jest wniosek niebudzący wątpliwości? No szanowni ta, państwo, taki, który nie podlegał, nie, nie ma wątpliwości co do, y, nie jest kwestionowany przez beneficjenta, to jest punkt pierwszy. Nie jest, nie, jest zrealizowany, bo mamy, ja pokazywałam, jest tego więcej, że są protokoły z realizacji niezgodne z rzeczywistym stanem, tak? To są oczywiście takie, gdzie nie ma braków w dokumentach, nie ma braków w podpisach, nie ma podejrzenia o fałszowaniu podpisów, bo beneficjent nie potwierdza, że złożył podpis na danym dokumencie. To są wnioski niebudzące wątpliwości. A pani Karino, ja apeluję po raz kolejny. Nie widzę żadnych pani nierozliczonych wniosków. Naprawdę chcę pani pomóc. Nie, jest pani dzisiaj królową social mediów. Chciałabym pani naprawdę pomóc rozliczyć, rozliczyć. Natomiast, natomiast odpowiadając,
Ja pani podam numer z Wielkopolski z sierpnia z zeszłego roku.
Pani przewodnicząca, proszę prowadzić tę komisję w jakiś kulturalny sposób, żebyśmy w ogóle wiedzieli, gdzie jesteśmy.
natomiast, natomiast jeszcze cytując,
Były pytania, prosimy o odpowiedzi, a nie cofanie się do, do pytań poprzedniej beneficjentki.
już, już ostatnia rzecz. Tak, no zadawała pani Karina pytanie. E, jaki jest zapis w umowie? Bo państwo pytacie o, o zapis w umowie. Zapis w umowie, e, który cytował tutaj pełnomocnik. Dokładnie on brzmi tak, cytowany wprost z umowy. Wypłata należnej kwoty dotacji nastąpi maksymalnie w trzech częściach w terminie trzydziestu dni od daty wpływu do Wojewódzkiego Funduszu Środowiska i Gospodarki Wodnej, Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, kompletnego i prawidłowo wypełnionego wniosku o płatność wraz z wymaganymi dokumentami. Do terminu wypłaty kwoty dotacji, o którym mowa w zdaniu pierwszym, nie wlicza się czasu przeznaczonego na przeprowadzenie kontroli podczas wizyty końcowej mającej na celu potwierdzenie zgodności z niniejszą umową zrealizowanego przedsięwzięcia, a także prawidłowości informacji i oświadczeń zawartych przez beneficjenta we wniosku o dofinansowanie oraz w wniosku o płatność. To jest zapis umowy zarówno w K P O, jak i w programie Feniks. I teraz tak jak ja powiedziałam, szanowni państwo, ja mam naprawdę dobrą, dobrą wolę naprawy tego, co zrobiliśmy, bo państwo pytali, co zrobiliśmy. No ja to, ja to wszystko przedstawiałam. Uzupełniliśmy systemowo. Oczywiście, że ten program trzeba postawić na nogi systemowo. I to robimy, czyli stworzyliśmy ramy systemowe, żeby były jednolite faktycznie we wszystkich wojewódzkich funduszach ochrony środowiska i gospodarki wodnej. Zinformatyzowaliśmy ten program, bo to prawda, że wnioski były przechowywane w szafie, jak ja przyszłam do ministerstwa. Zwiększyliśmy zespoły, tak jak mówiłam na starcie poprzedniej komisji w niektórych wojewódzkich funduszach o sto procent. No, w Wojewódzkim Funduszu w Rzeszowie, nie mam w tej chwili pod ręką tej kartki, ale zespół był jeden z najmniejszych, a jest to czwarty wojewódzki fundusz pod kątem ilości wniosków. Rozumiecie Państwo chyba, że ja musiałam to zrobić, żeby uzyskać jakąkolwiek efektywność na tym programie. Co, co robiliśmy, co robiliśmy dalej? Wyznaczyliśmy, przerzuciliśmy kalendarz kosztów, bo jest zapis w umowie oczywiście, że koszty muszą odzwierciedlać rzeczywistość, że muszą być adekwatne do rzeczywistych kosztów rynkowych. Natomiast przywróciliśmy, jak Państwo wiecie, cały pakiet kosztowy, który jest dzisiaj dla wojewódzkich funduszy wytyczną i systemowo rozwiązuje problemy co do skali finansowania poszczególnych zakresów zrealizowanych obszarów inwestycyjnych. Więc tych zmian systemowych wprowadziliśmy operatorów. To jest najważniejsza rzecz. To ja naprawdę bardzo się cieszę, że bardzo wiele gmin przystąpiło do wsparcia tego programu. Zresztą wyciąganie rodzin z ubóstwa energetycznego jest też, że tak powiem, w ich, w naszym wspólnym interesie, wsparcie obywateli w tym trudnym procesie. I absolutnie dziękuję wszystkim firmom, które dostarczyły. One będą teraz robić, pełnić funkcję operatorów. To jest niezwykle ważna funkcja. Będą przede wszystkim podnosić świadomość obywateli, co sprawi, że będą mniej podatni też na nieprawidłowości i, no i wyłudzenia. Będą kontrolować realizowane inwestycje w trakcie, co też bardzo przyspieszy potem i państwu rozliczenia, i nam stwierdzanie faktu zgodności rozliczenia z rzeczywistością. Więc tych zmian systemowych, o które pani Karina pytała, jest bardzo wiele wprowadzonych i kolejka się nam nie wydłuża. Kolejka...
Kolej, no nie, pytała pani, co zrobić, żebyśmy się za pół roku nie, nie spotkali ponownie, to pani odpowiadam, że te wszystkie zmiany były zrobione. Natomiast, e, natomiast prze, zaprzeczam,
Wpływ na stare wnioski. No o czym my tutaj rozmawiamy?
kolejka nam się...
Ale bardzo proszę, w tej chwili mówi pani minister.
Ja na przyszłość mówiłam.
Bardzo proszę, bardzo proszę, żebyśmy sobie nie przeszkadzali. Bardzo proszę, pani minister, kontynuowanie.
E, I, i to, i to, o czym e, mówiłam, e, systemowo my ten program podnosimy, zwiększaliśmy zespoły.
Bardzo proszę.
Natomiast, tak jak powiedziałam, no ja nie dołożę rękę do tego, żeby e, w tych zrealizowanych e, wnioskach e, ubóstwo energetyczne zamieniać na rachunki grozy i przyłożyć rękę do wyłudzania pieniędzy. Tego na pewno nikt na mnie nie wymusi. Tego nikt na mnie nie wymusi, szanowni państwo.
Pani Przewodnicząca, czy ja mógłbym zabrać głos? Tomasz Buczek, poseł do Parlamentu Europejskiego, bo ja nie będę mógł zostać niestety do końca, mam wylot powrotny do Brukseli.
Ja rozumiem, panie pośle, ale może na pana prezesa Gajdę i wtedy poproszę pana i od razu informuję, że zamykam listę osób, które zgłosiły się.
Dobrze, dobrze, oczywiście. Dobrze.
Tak. Wszystkie osoby, które chciały się zgłosić. Tak, bez posłów, bez posłów są wskazane. Będę, wy... Będę wyczytywała. Bardzo proszę i bardzo proszę o zwięzłość wypowiedzi, panie prezesie.
Tak, tak, tak. Ja bardzo krótko, bo tu o statystyki byłem pytany, więc chcę panu odpowiedzieć. Faktycznie osiemset osiemdziesiąt tysięcy umów, pięćset tysięcy zostało na tą chwilę rozwią- rozwiązanych, czyli mówimy o trzystu osiemdziesięciu tysiącach, a czy rozliczonych. trzysta osiemdziesiąt tysięcy to mamy wnioski, które są w trakcie realizacji i wnioskach o płatność. We wnioskach o płatność to, co mówiliśmy, jest w tej chwili siedemdziesiąt tysięcy w całym kraju. Czyli mamy trzysta dziesięć tysięcy inwestycji, które są w trakcie i nie zostały złożone wnioski o płatność. Cały czas mówimy o starym programie, bo takie było pytanie, więc ja panu odpowiadam na ten temat. Ale proszę mi nie przeszkadzać. W tej chwili ja do pana mówię.
Bardzo proszę, bardzo proszę pana, e, przywołuję pana do rzeczy.
My rozpatrujemy wnioski tak.
E, bardzo proszę, pa, pan prezes ma w tej chwili głos.
Tak, wnioski o płatność rozliczamy na podstawie złożonych wniosków przez państwa. Zaległości wynikają też z tego, że czterokrotnie więcej złożyliście wniosków w zeszłym roku do analogicznego okresu zeszłego roku, co wynikało z zatrzymania programu i z informacji o tym, że będziemy kontrolować wszystkie wnioski, które są z, y, przesadzone. Więc w tym wypadku zwiększyła się, no bo nie widzę innego wyjaśnienia, że czterokrotnie wzrosła ilość tych wniosków. Co najważniejsze, pan mówił na temat marży i o kupnie na Allegro. Chcę panu powiedzieć to, co pan widział na jednym ze slajdów. Jedna firma zrobiła korekty z miliona trzydziestu tysięcy złotych, która miała dostać za wykonanie swoich prac, zrobiła korekt na czterysta trzydzieści dwa tysiące.
Więc widać ewidentnie, że można było skorygować, więc w tej sytuacji mamy ponad czterdzieści procent marży, została, która została obniżona, więc nie można komuś zarzucać, że w ten czy inny sposób podchodzi. Jeżeli my mamy takie sytuacje, my mamy obowiązek sprawdzać również pozostałe płatności, bo jeżeli mamy na przykładzie jednej firmy, która nie po kontroli, ale sama zrobiła rachunek sumienia i wystawiła nam takie, takie korekty, to widać ewidentnie, że jest sens tego, co w tej chwili robimy. Dziękuję.
Bardzo proszę, pan europoseł, bardzo proszę, następnie,
Dziękuję pani przewodnicząca.
następnie pan Lechman. Ja pana, ja, ja przywołuję pana do porządku i chcę powiedzieć, że to nie jest to miejsce, że każdy może robić co chce, bo zaraz e, e, naprawdę zrobimy dłuższą przerwę na zastanowienie się nad tym, jak ma wyglądać ta debata i nikt z nas nie osiągnie celów, po które państwo tutaj przyjechaliście, ze względu na pana, który każdemu przerywa.
Model rozwiązania.
Bardzo proszę, bardzo proszę, bardzo proszę, panie pośle.
E, dziękuję pani przewodnicząca. Ja w zasadzie mam trzy pytania. E, chciałem tutaj zacytować pismo, które otrzymaliśmy na odpowiedź na interpelację posła Bartłomieja Pejo i tutaj czytamy: z danych gromadzonych w trybie nadzorczym przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska wynika, że na dwudziestego pierwszego trzeciego dwa tysiące dwudziestego piątego rok liczba wniosków o płatność pozostająca do rozpatrzenia, dla których przekroczony został termin określony w regulaminie programu, wynosi pięćdziesiąt tysięcy czterysta sześćdziesiąt osiem sztuk na kwotę miliard trzysta siedemdziesiąt jeden milionów siedemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt jeden złotych. Moje pytanie jest takie, jeżeli wprost państwo przyznajecie się w tym dokumencie, że przekroczony został termin określony w regulaminie programu, kto poniesie y, koszty? Dlaczego te koszty są przerzucane na y, przedsiębiorców i w jaki sposób zamierzacie państwo zrekompensować tym ludziom to, że kredytują wasz program? I faktem jest to, panie minister, że ci ludzie ze swoich pieniędzy kredytują waszą nieudolność, nieudolność waszych rządów, nieudolność tego, że nie potrafiliście napisać, nie potrafiliście napisać normalnego, czytelnego programu, ram programu, który by rozwiązywał te problemy. To jest jedno pytanie. Drugie pytanie. Mówicie o tych um, procentach, procentach osób, które tutaj dotykają się procedury niezgodnej z prawem. No, według mnie, na, na kolejny raz mogę się powołać na pismo Ministerstwa Klimatu i Środowiska, które państwo do nas przesłaliście. Na milion trzydzieści dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt sześć złożonych wniosków piszecie państwo, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej składa zawiadomienie do prokuratury dotyczące kilku firm, kilku, co, w, co do których istnieje uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa w ramach programu Czyste Powietrze. Dotyczy to sześć tysięcy wniosków o dotacje z programu Czyste Powietrze z całej Polski.
Jeżeli sobie to przeliczymy, to te sześć tysięcy do tego miliona to jest mniej niż pół procenta. Więc wy tutaj malujecie taki obraz, w którym chcielibyście państwo pokazać, jak wielka jest skala procedur przekroczonych czy, czy oszustw wynikających z tytułu tutaj tych firm, a jednocześnie fakty są takie, że to jest jakiś nikły procent. I ostatnie moje pytanie mam e, takie. Co to jest takiego księga procedur? Kto dopuścił ten dokument i czy on już funkcjonuje? Czy on już opublikowany został na stronach Ministerstwa Klimatu, Wojewódzkich Funduszy Ochrony Środowiska, e, czy również na stronie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska? I dlaczego według tego programu, według tego, tej księgi procedur, część wniosków, która została złożona i zalega do rozpatrzenia, ma być oceniania według tych właśnie tabel, o których tutaj pan mecenas również mówił, czyli rekomendowane koszty kwalifikowane dla pozycji lub koszty maksymalne. I dlaczego tak to ma wynikać? Skoro państwo piszecie tutaj w tym dokumencie, ja zacytuję dwa zdania. Dodatkowo należy zauważyć, że umowa z beneficjentami zawiera jedynie kwotę maksymalną dofinansowania, a nie sztywną. Dlaczego mówicie o tym po fakcie? Dlaczego wcześniej nie informowaliście o tym fakcie osób, z którymi podpisywaliście umowy? I drugie pytanie. Rekomendacja ma zastosowanie dla wniosków o płatność, które nie zostały podjęte do oceny. Czyli tak, jeżeli jeden wniosek za, cały czas zalega, nie został podjęty do oceny, to już to nie dotyczy, a do drugiego, który został podjęty do oceny, dotyczy. Ja tego kompletnie nie rozumiem. Dlaczego dopuszczacie się takich procedur i kto za to odpowiada, bo ktoś za to poniesie konsekwencje. I na koniec jedno pytanie. Kto zapłaci tym ludziom za wykonaną pracę, kiedy dostaną pieniądze i jaki jest model rozwiązania problemu, bo chyba państwo macie jakieś inne, inne soczewki, inne okulary, jeśli nie widzicie tego problemu, bo ci ludzie widzą ten problem i niestety, ale wbrew temu, co państwo mówicie, to problem jest, należy go rozwiązać i szybko stworzyć model rozwiązania, tak jak słusznie pan mecenas zauważył. Czekamy na jakieś konkrety, a nie tylko bicie piany i nie odnoszenie się do tego tematu w ogóle.
Bardzo, bardzo dziękuję.